Omówię wyzwanie wczytaj dwie liczby typu byte i wypisz działanie dzielenia. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę wczytaj DZD. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie a i b nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka, dwukropek, separator, byte, zmienna o wartościach naturalnych z zakresu od 0 do 255. Na zmiennej typu byte można wykonać działanie dzielenia całkowitego przy pomocy operatora div. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Readline a przecinek b. Pierwsza instrukcja. Wczytanie read w nawiasie wartość zmiennych a i b. W instrukcji readline ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartości zmiennej a, słowa div, wartości zmiennej b, znaku równa się oraz wartości wyrażenia a div b, to jest ilorazu wartości zmiennych a i b. W instrukcji writeLine ln oznacza przejście do nowej linii. Instrukcja writeLine a div b równa się a div b oznacza złożenie instrukcji write a, write div, write b, write równa się writeLine a div b. End z kropką oznacza koniec programu. Dziękuję.